Dzień dobry, witajcie w dzisiejszym Słowie na Dobry Dzień. W ten środowy poranek chciałbym zaprosić Was do fragmentu Ewangelii Łukasza dziewiątego rozdziału od pięćdziesiątego siódmego wersetu, gdzie czytamy takie słowa. Gdy tedy szli drogą, rzekł ktoś do niego: pójdę za tobą, dokądkolwiek pójdziesz. A Jezus rzekł do niego: lisy mają jamy, a ptaki niebieskie gniazda, lecz Syn Człowieczy nie ma gdzie by głowę skłonił. Do drugiego zaś rzekł: pójdź za mną. A ten rzekł: pozwól mi najpierw odejść i pogrzebać ojca mego. Odrzekł mu: niech umarli grzebią umarłych swoich, lecz ty idź i głoś Królestwo Boże. Powiedział też inny: pójdę za tobą, Panie, pierwej jednak pozwól mi pożegnać się z tymi, którzy są w domu moim. A Jezus rzekł do niego: żaden, kto, który przyłoży rękę do pługa i ogląda się wstecz, nie nadaje się do Królestwa Bożego. Zobaczcie, że w tym fragmencie Bożego Słowa e, widzimy to, że Pan Jezus bardzo mocno podkreśla konsekwencje i zaangażowanie, że bardzo mocno wzywa nas właśnie do takiego stylu życia, do konsekwencji w podjętych decyzjach i mocnym zaangażowaniu. Pokazuje nam, że pójście za Nim wymaga całkowitego oddania, że nie możemy patrzeć wstecz z nostalgią do dawnego życia, do jakichś relacji, które mieliśmy. To ten sześćdziesiąty drugi werset jest taką metaforą decyzji. Jeżeli zaczynasz coś ważnego, w tym wypadku Pan Jezus mówi o, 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 o roli, o, o pługu, o oglądaniu się wstecz, a przełóżmy to na nasze życie, czyli zaczynasz iść drogą wiary, drogą uczniostwa, drogą naśladowania Pana Jezusa, Pana Jezusa Chrystusa. Musisz być skupiony i wytrwały właśnie na tym, aby pójść naprzód. Musisz być wierny wyborze, musisz być stały w, w, i wytrwały w tym podążaniu do celu, do, do nagrody, która czeka na nas w niebie. Tak jak rolnik orze prosto, patrząc przed siebie, tak i my mamy cel, Królestwo Boże, i musimy dążyć do niego bez e, żadnych rozproszeń. Decyzja pójścia za Jezusem to nie chwilowy impuls, ale droga, która wymaga od nas wytrwałości, yy, oddania serca i oddania do końca w pełni. Dlatego też pamiętajmy o tym, że jeżeli podjęliśmy decyzję pójścia za Panem Jezusem Chrystusem, to mamy być konsekwentni i wytrwali i zaangażowani. Radości w Panu. Pozdrawiam. Do usłyszenia w Słowie na Dobry Dzień jutro, jeżeli Pan Bóg pozwoli.